Siema, ja Bartek, to kolejny odcineczek oczywiście z gry LEGO Star Wars. Zapraszam do oglądania, zostawiania łapki w górę, komentarzy oraz subskrypcji, jeżeli wam się kanał podoba. I również zapraszam was na Twitcha, gdzie odbywają się w miarę regularne live'y. Także życzę wam miłego oglądania, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i hello!
Czemu mnie nie słuchacie? Znaleźć rebeliantów! Ech, pamiętać, co mamusia mówiła. Jak chcesz szacunku, to szanuj siebie. Jestem... Wreszcie. Stań tu za mnie na dwie minutki, skoczę do łazienki. Gadaj tylko wszystkim o intruzach.
Musimy jakoś nakłonić szturmowców, żeby przerwali poszukiwania. No, nas to raczej nie posłuchają.
Hmm. Jak mam nakłonić, żeby oni se są... Oj, przepraszam, nie chciałem. No przestań mi się na ten! Czy po mordzie robić dostałeś, czy jaki ciul? Hmm. Co ja mam tu zrobić? Ja nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Co tu zrobić? Oj, o, to mam, o, coś zbuduję. O, to jest... Budowałem czyściela, ale coś jeszcze jest. O.
To nie ma szans się udać.
Nie gadajcie, że takie rzeczy... Naprawdę?
Wszyscy e, intruzi zostali znalezieni i zostaną ukarani za przybycie na ten księżyco okręt.
<laughs>
Także można już znowu używać wind i w ogóle. Słyszeliście Lorda Vadera? Natychmiast się włączyć.
Naprawdę?
Windy znowu działają. Biegiem do kantyny, zanim im się znowu skończą nogi.
Naprawdę? Ach, no klony, no.
Nie wierzę, że to zadziałało. Ja też nie. Może powinienem być aktorem.
Naprawdę? Serio? Co zadziałało?
Czyli tym trafimy prosto do izby zatrzymań. Zgadza się, Chewie?
Prosto X D. Uwielbiam Lego. Chcę więcej. Ach, te gry Lego, no.
Transfer więźnia z bloku jeden jeden trzy osiem.
Czemu? Kto to?
Eee, taki paskudny łuki.
Lubi wyrywać ręce. Zdecydowanie trzeba go zamknąć.
Nie mam żadnego zgłoszenia.
Naprawdę? No, to możemy go puścić, żeby powyrywał wszystkim ręce, jak pan woli.
Dobra już. Szybko otwierać izbę zatrzymań i zabezpieczyć Łukiego.
Uuu. Mm. Blasterek. Pozwalam, że jestem głupotą przeciwników.
To był e, przełącznik światła, nie sterowanie aresztem. Może zauważyliście.
Nie, nie zauważyłem. Kolejna brońka. Ile kosztuje ta gra? Ja ją chyba kupiłem za dwieście dziesięć złotych. Na Enebie ją kupiłem. Jakby co. A, to jest jakiś kod. Ale jaki to kod ma być? Jaki niby tutaj mam kod wpisać? Tutaj chyba raczej nic, żadnego kodu nie było. No, spróbujemy tak. Środkowy. Nie wiem. Oj!
Uwaga, uwolnił się!
A, bo to granatem trzeba rzucić.
Rozerwie nas na strzępy! Brać go!
Ała, ty gnoju, ty!
O, potworną!
Oj. Chyba niechcący wywołałem teraz wojnę malutką.
Jacy byliśmy naiwni!
Oj, oj.
Pożegnajmy się z kończynami!
Prawe przejście? Moment.
Halo?
Prawe od przejścia?
E, wszystko pod kontrolą, sytuacja opanowana.
Co się stało?
E, mieliśmy drobną awarię broni, ale e, wszystko jest już w porządku, nic się nie dzieje, wszystko gra, tak, dziękujemy. A jak u was?
Wysyłamy do was wsparcie.
E, e, odmawiam, nie, mamy tutaj wyciek z reaktora. Dajcie parę minut, żeby to opanować.
A, dobra, trójkąt, takie coś i...
E, to spory wyciek, bardzo groźny.
Okej, czyli tak.
Jaki masz numer identyfikacyjny?
Mój numer to dwa cztery sześć cztery. Tak, dwa cztery sześć cztery.
Dobra.
Dwa cztery sześć cztery. To jest mój numer.
Żarty sobie tam robisz? Jesteś jakimś szpiegiem? Rebelianckim szpic?
No łatwi, łatwizna. Łatwiutko.
Nie jesteś aby za niski na szturmowca?
Luke Skywalker, przybywam na ratunek. Ej, no chodź!
Tędy to się nie da.
Też mi ratunek. No to do syfu, pilociku.
Właź tam, ty włochaczu! Nie obchodzi mnie, co czujesz.
<laughs> Blum.
No, to niesamowity zapach odkryliśmy.
Mogło być gorzej.
Jest gorzej.
Tripio, zgłoś się! Tripio! Tripio! Gdzie on może być?
<laughs> Dzień dobry.
Uwaga! Co to w ogóle jest?
A to jest boss?
Jego oko! Celuj w oko!
Aha, to jest, to, to jest jako boss. Okej.
Zabierzcie to! Zabierzcie!
Moment, jak to mam? L B? Który jest L B? No nie to. No klikam L B. A, rozwaliło mnie.
Jedno jest pewne. Mocno się odchudzimy.
Wal tą mackę. A nie chce mi się.
Robi się coraz gorzej. Ściany znowu się poruszają.
<laughs>
Co to robi? Ej, uważajcie!
Macki są fajne i ładne. Lubię.
Uwaga, ściany znowu się ruszają.
Tripio, wyłączysz wszystkie zgniatarki śmieci na poziomie aresztu?
No rozwal żeś się. Oko. Rzuć granat. Okej. A, nie trafiłem granatem, super. No rozwal żeś się oko. No. Rozwalone?
Tripio, słyszysz mnie?
Ej, to spada na głowy, wiesz?
To na czas? Chyba.
Trzeba zatrzymać te ściany. Zbudujmy coś, co je zablokuje.
Gdzie oni są?
Komunikator? O, rety, wyłączyłem go. Mamy metalowe ciało. Biedny panie.
<laughs>
Nic nam nie jest! Hej! Hej, otwórz włas konserwacyjny na jednostce trzy dwa sześć trzy osiem dwa siedem!
O, dziękujmy gwiazdom, Artu. Poczekaj.
Kij mu w oko, łe! Jaki agresywny.
Widziałeś te nowe B T szesnaście? Tak.
Przepraszam, że przeszkadzam. On...
Co to było?
Jaki agresor ten Kamil, ja dupię.
E, nic. Może znowu ćwiczenia?
Chodźcie, musimy działać szybko i w ciszy.
Ale...
Wiertarka.
Ale ja...
No nie może się zamknąć, no. Chyba tak, no dobrze chyba słyszałeś. Daleko mi do prawdziwego Jedi, nie? No, w połowie byłem. Ale nie było tak źle. E, oczywiście bez żadnych tych. Mini zestawów też nie. Odblokowałem tylko trzy postacie. Dobra, lecimy. I to jest smutne, bo to jest praktycznie końcówka tego, Nowej Nadziei. Strasznie szybko leci.
Nieźle się maskował.
Te Lego. Strasznie szybko lecą. Szkoda. A właśnie widziałeś o tym, że w sklepie Play jest remake Angry Birds do kupienia? A, do kupienia, by było za darmo, to bym brał. A nie wiedziałem. W ogóle śmieszne, że już robią remake. Hej, D J Max. W ogóle naprawdę, ej, śmieszne to jest, że robią...
Potrzebni żołnierze, słyszycie mnie?
Robią remake'a gry, która ma ile lat? Mało lat, jak na remake. A nie remaster przypadkiem? Bo się mega dużo osób właśnie myli remake z remasterem i może właśnie tutaj samo się pomyliło. O właśnie, a propos remake'ów. Słyszałeś, Kamilu, że ma powstać rem- remake? Czyli praktycznie od zera zbudowany Max Payne? Jedynka i dwójka? Już to jest zapowiedziane? No, dziewięć lat ma ta gra. I już remake tworzą. No nieźle. Ale poważnie, właśnie Rockstar jakiś czas temu zapowiedział, że ma być remake Maxa Payne'a, jedynki i dwójki. Ale będzie grane! Maxik. <laughs> Ciekawe, czy będzie tak samo super jak ten. Jak Definitive Edition. <laughs> I poza, i poza tym jeszcze ma to robić studio, które, ro-, które jakby robiło pierwowzór.
O co chodzi, przyjacielu?
Mówi, że konsola sterowania promieniem jest przed nami, ale konieczne będzie obejście systemów ochrony.
Także studio ma robić ten, które zrobiło Maxa Payne'a. Tego remake'a, więc raczej będzie to dobry remake. Jeszcze i w moim wykonaniu. Aha, Kamil. Ty jeszcze dużo rzeczy nie widziałeś w moim wyko-, wykonaniu. Więc można się z tego cieszyć. Tylko też nie wiadomo, kiedy w ogóle powstanie ten remake.
Wspaniale.
To, że zapowiedzieli, to wiesz, to może za rok, za dwa.
Konsola jest w tym kierunku.
Nie mogą mnie zobaczyć. Przydadzą się umiejętności Jedi.
Za rok, może dwa. O, jestem sterowanym klonem. Ha, zdrajca klon! O, nieważne. Mój klon postanowił się zabić. Unlako, partyjka.
Łatwo się z tego nie wykręcisz.
No i wykręcę, wykręcę. Nie no, no studio odpowiedzialne za giereczkę to już tą za grę od podstaw, nie? Także na pewno będzie dobra. Nowy remake będzie. Musi być. Po prostu musi być.
Strasznie daleko na dół. Vader powinien popracować nad bezpieczeństwem.
No to graj, Kamil. Raczej na twoim syfiastym komputerze pójdzie bez problemu. Także nie ma co się martwić o to. O nie!
Obecność, której nie czułem. O. Nie, to nie to.
Hm. Zwłaszcza na spolszczeniu. Ta, najlepsze spolszczenie na świecie.
Tak, tak, to...
A czemu Vader w ogóle robi pompki?
Nie, nie wiem. Aha. Czekałem na to Obi-Wanie. Znów cię widzę, nareszcie. Oto krąg się zamyka, gdy się rozstaliśmy z moim uczniem.
czterdzieści trzy złote. Kamil, sprawdź sobie na Enebie.
Teraz to ja jestem mistrzem.
Tam jest.
Na Enebie dosłownie będziesz miał za dziesięć złotych całą trylogię.
No, da.
Aha.
Hmm.
To oni! Strzelać!
Aha, okej.
Wracajcie na statek!
To jeszcze nie sprawdzaj Kamil na Steamie, tylko od razu sprawdzaj na Enebie. Albo na G dwa. Nie ma sensu sprawdzać.
Sokół musi gdzieś tutaj być.
O, dzień dobry. Tego się panu nie spodziewałem. A czy ty jesteś w stanie to zniszczyć? Albo przepchnąć? Nie. Nie jesteś w stanie tego zrobić chyba. No czuły ty musi coś... A. Nie. To jest klucz. A to jest R dwa. A, to się odbiło. Hmm. Okej. Za każdym razem daje się na to nabrać. Za każdym razem. Po prostu. Masakra.
Ach, mam alergię na łukich! Zająć się nimi, żołnierze!
Hmm.
Otworzymy to już, nie panikuj.
Dobra, rozwaleni. Idziemy dalej.
A ja mam iść tędyk. O nie!
Super. A myślałem, że szturmowcy już im się skończyli.
No, strzelaj! Czemu nie chcę strzelać celnie? Co jest? No. Dobra, headshot. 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 Dawaj, Han! Pięknie! Tak jak uczyłem. Tak jak cyby uczyłem. Dzień dobry, wszedłem to co,
Mam cię. Chodź tu, idziemy.
to co po moje. Aha.
Jeśli choćby palcem tknęli Sokoła, to, to sam zniszczę całe to imperium.
Co, jeszcze coś?
Han, słyszysz? Nie możemy otworzyć drzwi! Potrzebujemy pomocy!
Zrozumiałem. Czekaj.
Żołnierze, celować!
Jacy żołnierze? Żołnierze nie istnieją już. Wszystkich wybiliśmy. O czym ty do mnie mówisz, synek? Jacy żołnierze?
Technologia Imperium jest przekombinowana. Rozwalmy to.
Dokładnie, cyk.
To otworzy te drzwi. Jakoś.
Trzeba wszystko rozwalać. Tak jak natura chciała. Wszystko? Rozwaliłem? Chyba tak. Um. No skocz! Wiesz. Pajacu, kurde. A tak aktualnie dalej czekam na przeniesienie gier z Bethesda. <laughs> Mówisz?
Pamiętaj, nie ma księżniczki, nie ma nagrody.
Więc ostrożnie.
To sobie trochę chyba jeszcze poczekasz, co?
Żołnierze, powstrzymać ich!
Atakować rebeliantów! Księżniczka! Nie dać jej uciec!
Troszkę chyba jeszcze poczekaj na tym przenosiny. Czemu ty nie dostajesz? Co jest z tobą, chłopcze?
Hej, tam!
Dobra, padł. Gdzie oni tu jeszcze są? A to jeszcze jest w ogóle przeciwników. A, bo to księżniczka walczy. To jeszcze księżniczka nam walczy. Bohatersko. O, ups.
Namierzono cel.
Bohatersko dostała w pierdzie. Na księżniczkę przystał. Co? Kim ty jesteś? Ja ciekawy jestem, czy jestem w stanie teraz jakby niepostrzeżenie się ruszać. Jak mam ten cały strój.
Świetnie. Potrzeba imperialnej karty dostępu.
Dobra, to gdzie jest ta? O, dzień dobry. Co mi księżniczkę bijecie, śmiecie jedne? Kurde. Księżniczkę mi będą biły. Durne klony. Co to za zachowanie, ja się pytam. To za niewychowane klony. Ja ci dam, ty wredny klonie. I tutaj księżniczkę bić. Kurka wod... Co jeszcze? O, dzień dobry. A ty co, jakiś laserowy chłopiec jesteś, czy co? Ty masz tutaj na tym. Na razie, Kamil. <laughs> O, dzień dobry. Haha. Lamus swoich załatwił. A tu jeszcze coś? Nie.
Dawaj, Leia. Ty masz jeszcze spodenki jak coś. Idą kolejne pajace. Dobra, poszedł spać. Kurka jego mać. Co mnie atakuje? Ty, ty, panie! Pan się chyba z czymś pomylił. Gdzie jest ten typek? Nie mam z nim długo jeszcze walczyć? Kurde, ciul wie. Może to ja mam w sumie teraz iść, a nie z nimi walczę jak idiota. Miałoby to sens. Zobaczymy.
Nigdy nie uciekniecie i nigdy nie dostaniecie tej karty! Ha, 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 ha.
Mhm.
Stać, księżniczko! Nie uciekniesz!
Jak my damy radę wyłączyć to pole siłowe?
Ta konsola! Wcześniej mogliśmy takich używać, jak byliśmy przebrani za szturmowców.
Ciągle tu jesteście? Nie ma szans, żeby parka rebeliantów wyłączyła imperialne pole siłowe.
Hmm, to niby kogoś mam, ale... Nie, może muszę się przebrać? Za klona? Moment. Nie. O! A! Po prostu mu to ukradłem. Z pola siłowego mu to ukradłem. Aha. Okej, ma to sens. M- ma to sens. Nie ma to sens. Ale idziemy dalej.